Partnerem kanału jest Motozone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. W tym roku słyszeliście to naprawdę dużo razy, ale z racji tego, że w miniaturce zobowiązałem się, że to nie będzie długi film, to chciałbym tylko krótko podsumować dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i coś Wam jeszcze na koniec powiedzieć. Gdyby ktoś na moment nagrywania tego filmu S osiem plus, tylna kamera z mikrofonem. Hej, z tej strony Tomek, witajcie na moim kanale. Powiedział mi, że będę robił milion wyświetleń filmów rocznie na kanale, to w życiu bym, powiem Wam, nie uwierzył. Ale jednak tak się stało. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku znowu przebiliśmy barierę miliona wyświetleń filmów do dnia dzisiejszego, czyli to jest około dwudziestego trzeciego grudnia. Dodatkowo filmy miały prawie sześćdziesiąt osiem tysięcy obejrzanych godzin i przyszło ponad trzy tysiące sześćset nowych osób subskrybujących kanał, więc jest to naprawdę wow i dużo. Tak więc na ten moment, kiedy testowałem dźwięki, chciałem zobaczyć w ogóle, jak wyglądam przed kamerą, to dla mnie byłoby to pff, rozwalające banie. Ale dobra, żeby już bardziej nie przedłużać, bardzo Wam chciałem podziękować za ten rok. Dla mnie był on fajny, było dużo frajdy, dużo zabawy, dużo jeździłem motocyklami, co mi się bardzo podobało, dużo testowałem sprzętu, co też lubię robić, więc ten kanał wiem, że jest trochę takim miszmaszem między motoryzacją, elektroniką, jakimiś komputerami, no ale jeżeli ktoś tutaj subskrybuje i tu trafił, to wie, że takie rzeczy będzie oglądał. I na koniec już tego krótkiego filmu chciałem Wam życzyć szczęśliwego nowego roku i szampańskiej zabawy w dniu jutrzejszym, bo jutro jest Sylwester i wkraczamy w nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I na pewno kilka dni po nowym roku zobaczymy się znowu, a więc mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać kanał, że będziecie dalej komentować filmy, że moja praca będzie Wam się podobała. Tak więc nie przedłużając, trzymajcie się ciepło, szerokości na drodze, na razie, cześć!